Na obecnym rynku logistycznym dostarczanie informacji w czasie rzeczywistym jest kluczowe, jeśli chodzi o budowanie przewagi konkurencyjnej firm. Dzięki temu nasi klienci mogą podejmować szybciej swoje decyzje biznesowe, mogą przyspieszać proces fakturowania i szybciej reagować na potrzeby swoich klientów.
IBCS Polska jako integrator systemów informatycznych specjalizujący się w dostawie oraz wdrożeniach systemów dla logistyki w głównych obszarach gospodarki odpowiedział na zapytanie szczegółowe naszego klienta, firmę DB Schenker Logistics. Oferta złożona została wraz z firmą Motorola Solutions. IBCS Polska wygrała współzawodnictwo w obszarze techniczno-sprzętowym.
Wyposażyliśmy 2000 kurierów DB Schenker Logistics w najnowocześniejsze urządzenia firmy Motorola.
Najważniejszym etapem dla nas, z naszej perspektywy, był właściwy dobór urządzenia. Kierowaliśmy się kilkoma kryteriami, takimi jak wydajny skaner, duży wyświetlacz, duża pojemność baterii, odporność urządzenia na warunki atmosferyczne oraz na upadki. Wybraliśmy MC95, które jest najbardziej niezawodnym urządzeniem w swojej klasie. Może pracować w temperaturach od minus 20 do plus 50 stopni Celsjusza, wytrzymuje upadki z 1,80 m oraz może skanować nawet kilkaset razy dziennie.
Urządzenia mobilne ułatwiają naszą pracę, dzięki nim jest szybszy kontakt z dyspozytorami. Nasza praca, czyli kurierów, skraca się, nie musimy załatwiać wielu papierkowych spraw, jak to do tej pory było. Wszystko jest tutaj właśnie na tym urządzeniu. Możemy wcześniej skończyć pracę, wyłączamy urządzenie, wracamy do domu i cieszymy się z rodziną, z miło spędzonego czasu. Ogólnie mówiąc, urządzenia nam wiele pomagają, no i to jest bardzo fajne rozwiązanie.
Warto zauważyć, że tego typu urządzenia były kojarzone do tej pory w Polsce przede wszystkim z branżą usług kurierskich. Wdrożenie w DB Schenker Logistics oznacza ich wykorzystanie także w segmencie przesyłek drobnicowych.
Wdrożenie w firmie DB Schenker Logistics trwało prawie 2 lata. Składało się z dwóch głównych etapów. Pierwszy etap zrealizowany przez IBCS Polska dotyczył czterotranszowej dostawy sprzętu, w skład którego wchodziły terminale mobilne, akcesoria niezbędne do realizacji projektu oraz kontrakty serwisowe. Drugim elementem była pełna usługa stagingowa, gwarantująca wszystkim urządzeniom wgranie oprogramowania operacyjnego oraz użytkowego oraz konfigurację i parametryzację tego sprzętu pod kątem istniejącym w tym czasie u klienta środowiska informatycznego. Drugi etap zrealizowany został przez zasoby same Schenkera i dotyczył szkoleń użytkowników oraz fizycznego wdrożenia sprzętu w całym kraju.
Wdrożenie urządzeń mobilnych przynosi korzyści dla wszystkich uczestników łańcucha dostaw. Dla naszych klientów dzięki informacji w czasie rzeczywistym oznacza to szybsze podejmowanie decyzji biznesowych. Nasi partnerzy, firmy przewozowe, dzięki urządzeniom mogą zwiększać swoją efektywność, czyli zwiększać swoje przychody. Dla DB Schenker Logistics wdrożenie urządzeń oznacza dalszą poprawę naszej efektywności i jakości. Wszystko to przekłada się na wzrost satysfakcji naszych klientów.